Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wsłuchując się w słowa Ewangelii o ofiarowaniu Jezusa w świątyni i przypatrując się postawie bohaterów tych wydarzeń, w sercu pojawia się myśl. Bóg przychodzi, zaskakując wszystkich oczywistością wydarzeń. Bóg jest wierny wypowiadanym przez siebie słowom i przychodzi, jak przepowiadało Pismo, do tych, którzy wsłuchiwali się w nie i nim żyli. Bóg wierny jest swoim nakazom, więc przychodzi, jak nakazuje prawo, do tych, którzy go przestrzegali. Może to jest i dla nas dzisiaj wskazówka i pytanie. Czy moje życie gotowe jest na to, aby w nim zamieszkał Bóg? Jak zamieszkał w życiu Maryi i Józefa, Anny i Symeona. To nie postacie z bajek czy legend, ale ludzie z krwi i kości, jak ja i ty, żyjący słowem i prawem Boga. To one stają się drzwiami, przez które przychodzi do nich Bóg.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.